Dziś jest drugi odcinek z gry o nazwie Insane Elevator, czyli straszna winda. Więc tak, czekamy na kolejne piętro, aby no zmierzyć się z kolejnymi potworami, jakie tutaj czekają. Okej, co? Pennywise? W kanałach? Co jest? Gdzie on poszedł? Ach. Ja tam nie idę. Aha. Halo? Gdzie on jest? Nie, tu jest. Tu jest, tu jest chłop, tu jest chłop. Tu jest chłop, tu jest. Uciekać! O da, przetrwałem. Szysz. Dobra. Essa. Ale muza. Nice. Impra. Dobra. Ten film będzie z pierwszej osoby akurat. Żeby było straszniej. Co to jest? Halo? Nie wiem. Jakaś kapibara to jest. Nazywa się jak kapibara i robi wrażenie. No dajcie mi tam. Halo, halo? Please, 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 please. O nie. SCP? Okej. Aha. Cześć. Aha. I gówno zrobił. Okej. I znowu dobra piosenka. Yeah, boy. Szysz. Dobra.
I da. Jakby co, sorry, że nie było filmów, ale nie miałem czasu akurat. Ale dzisiaj wrzucę dwa. No. Dobra. Co jest? Piggy? Ja to wchodzę. Okej. Gdzie my jesteśmy? Hello? Nie, Piggy tu jest. Cześć. Ej, co jest? Ja na hita padłem. Dziwne. Piggy była na siłowni chyba. <laughs> Dobra. O, tu jest lista postaci. Okej. Pójdę sobie jeszcze kupić rzeczy. Co to jest? To jest Robuxy. Dobra, nieważne. I Utis Mesa. O, o. To też sobie kupię. A dlaczego nie niby? O, i to mam dobrego jumpa. Co jest? Daj fajna piosenka też. Ale bić. Okej. I to chyba będzie syrena. Nie, to będzie tornado. Albo nie wiem. To Siren Head czy kto? Nie wiem. Ja tu z mapy wyszłem. <laughs> Hehe. Essa. Nie, UFO. Okej. Porywa ludzi. Dobra, ja jestem bezpieczny. Ale Essa. Nie mam Essę. Ja mam ten bucik. Cześć, kapibara. Siema, kapibara. Niezły outfit. Dobra. Jeszcze dwa piętra. Dobra, bum, bum, bum.
O, jak po tym filmie będzie jedna łapka w górę, nagram odcinek drugi ze śmiesznej windy. Okej, co to jest? Halo? Jakiś banhammer. Dziwny. Nie mogę tu wejść? Mogę. Ja jestem tu. I ja się teraz zatańczę. I tańczę se Edensa, jej. Już tak blebla. Co ja robię? Okej. Aha. To było dziwne. No, ciekawe, czy będzie jakaś fajna muza. No, może być. Bum, i walę głową w sufit. Bum, bum, bum. Dobra. Bum, bum, bum. Okej. Znowu SCP? Średnio. Bo tym razem chcę zobaczyć, czy ten. No czy wiecie co, czy on zabija, jak się go dotknie. Dobra, nieważne. O. Halo? Ała! Czyli zabija jednak. Okej, ostatnio się zbugował, więc okej. No to by było na tyle. No, jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, jak chcecie więcej strasznej windy. Dobra, to by było na tyle. Pa.